I hej, hej ludzie, to ja, AdiAs, w tym oto piątym odcinku z gry Zoo Tycoon dwa. Dzisiaj, co my dzisiaj zrobimy? Tutaj to są te tchylacie moje, prawda? To jest samica. Bo nie pamiętam, nie, dobrze jest, dobra. Dobra, dobra, dobrze jest. Nie możesz dotrzeć. Serio? No. Jak taki wielki jesteś, ty gigant kamelu, to gigantyczny wielbłądzie, no to... Samca. Nie masz samca? Nie, to jest samica. A to? To jest samiec. Jest zły. Ty też jesteś zły. Patrzcie się, im zaraz tego będą mówiły, że mamy za dużo, za mało miejsca. Więc ja już wolę zrobić, powiększyć niż... Prawda? Ok. Westland. No, gdzie jest Westland? Tu jest. Okej, pasuje? Pewnie, że pasuje. Co jest? Mało. O, już jest ich. Już ich jest więcej. Już mamy dużo tych. Dodo nie ma się z kim rozmnażać. I jest to żarówka to. Czyli, że musimy im klatkę zmienić trochę. Widzicie? Wiecie? Na taką nieprzezroczystą. Bo nie, za... Kurde, bo miały dwa zostać.
To ona jest za niska chyba. Bo to miało być coś takiego, żeby ich nie było to widać. To może ja na trójkę to przerobię. Żebyście się dobrze czuły, Dodo. No teraz to już chyba was będzie. Nie, bo to chyba chodzi o to. Zresztą sam nie wiem. Prawda? Sam nie wiem, czy to mam jeszcze im dawać. To tamte ptaki tak się drą chyba. Nie. Widzę, że jeszcze im nie pasuje. No są drobne skrawki tylko. Takie trochę takie... Takie dziwne. Gdzie jest? Czy tu jest, czy... Architektura najważniejsza. Okej, chyba coś takiego będzie. Tylko że nie wiem, czy nie z tamtej strony chodzi im jeszcze. Czy ich jest tu za dużo po prostu? A wszyscy takie w wodzie siedzą. Prawda? Te dodo. Takie dziwne te dodo. No nie wiem. Co to jest ten deo... Deodicurus? Mam Deodicurusa? Ej, jest Dodo i Super Dodo. A, to jest ten Dodo, to mam. To mam Deodicurusa.
A czemu nie ma się z kim rozmnażać? Trzymajcie. A ci idioci tu tak biegają, tak... Takie... Takie, takie dziwne. Bo, a mi, czekaj, szukają mi ci? Czemu mi nie szukają, lol? Takie śmieciowisko tutaj jest? Ej, no czemu nikt tego nie sprząta? Przecież śmietniki stoją, nie, nie stoją. A, tu już nie wiem, ja myślałem, że postawiłem. A bo o tych śmie-, o tych śmietnikach to się tak rzadko pamięta. Dzisiaj mało zwierząt widzę, że zrobię. Tam jest droga, gdzie? A, do tego, to dobrze. O, krowy urosły! Nie, dobra, trzeba te śmietniki postawić, bo to... Bo to... Bo to co jest? To co będzie to? Bo to będzie... To będzie straszne, jak tak będzie. Ja tu nie będę chodził i sprzątał. Teraz niech ci ludzie to sprzątają. Teraz na pewno nie będą śmiecić. Przy ławce jeszcze kosz postawię. Ok. No i by pasowało, kurde. Jest, właśnie o to. Deinonychus. To ja go ułożę i go zrobimy, żeby przynajmniej jedno zwierzę dzisiaj zrobić w tym odcinku. Prawda? Czy nie będziemy tak siedzieć, chodzić i, i stacjonować? Trzeba coś robić. Czekajcie, to zaraz wsadzę tu. Nie. Nie wiem. To później jakie jest trudne, jak się tyranozaura układa, czy tamtego. To wtedy jakie jest hardkorowe. No, gdzie to będzie? Nie wiem, to się nie łączy. Nigdzie. A, to będzie tu.
To będzie tu. To będzie tu. No i to będzie tu. No ja muszę robić tego Deinonychusa, bo to trochę takie... Uwaga. E, góra, myszka, dół, lewo, prawo. E, myszka, góra, dół, lewo, prawo. E, prawo, dół, myszka, lewo, góra. A, kurde. E, prawo, dół, myszka, lewo, góra. dziewięćdziesiąt sześć. Raz się pomyliłem i... Gender, samica. Ja tu mogę coś robić? Nie. Famale, no. Co by im tu zrobić? Jakiś mur może taki? Marmurowy mur? Czy może jakieś takie okno? Nie będę robił mało, żeby on później nie narzekał, że ma za mało miejsca. dwieście dwadzieścia jeden tysięcy jeszcze tylko mamy. Tylko. To jakiś krzaczek, szczura, jaszczurkę, to coś, to mięso, to kość, to tako chatę. Tylko że no właśnie. Nie będą przechodziły przez środek, o lol. Z operacją Genesis drzewa. Taka grafika. Troll. Face. Co to jest? Ale ja tu mu dżunglę zrobię. Dobra, bez przesady.
To ja zrobię jeszcze samca. Samca, nie samsa. Co ja to sobie wymyślam. I to. I dzisiaj będzie na tyle. I dzisiaj będzie na tyle. Ty, no ja coś czuję, że im tu wcale nie sprzątają. Najgorzej zadbany ten. To. Nie zadbany. Jeszcze drugiego. Oby był samiec. Góra, dół, myszka, prawo, lewo. Nie weszła mi myszka, kurde. Góra, myszka, dół, myszka, prawo. Góra, myszka, lewo, prawo, myszka. Góra, dół, lewo, myszka, prawo. No i nadal dziewięćdziesiąt cztery, bo tu i... No... Na razie jeszcze wsadzę, później jej się pozbędę. Czemu nikt mi nie szuka tego? Bo już się dinozaury kończą, ludzie. Czwartą gwiazdkę ja mam dopiero ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. To jeszcze trzydzieści. Jeszcze piętnaście. Następne. No, a odcinek już trwa piętnaście minut chyba. Nie wiem. Nie wiem, to znaczy się nie, ja nie patrzę na to. Kurde, jednak? Przecież macie tutaj. Ciemno, nikt was nie widzi. Ludzie. Co te dodo? Przecież mają to. No, tylko parę okien. Normalnie przez całego nie zakryję. Ej, no to ogrodzenie, o tą klatkę dla tych reniferów to zupełnie nikt nie dba. To nie są renifery, ale dobra. Kurde, co by tutaj jeszcze? W zwierzętach nic nie ma. O, jak później będę miał, to jest jakiś rekin. Ale to nie wiem, czy to nie jest z tego takiego innego jeszcze dodatku, co też może będę nagrywał. Olo.
Jakie już są duże. Nikt o was nie dba, dinozaury. Widzę, że nikt o was nie dba. Oh no. Czy ty potrzebujesz więcej miejsca? Co ty mówisz? Ty Black Booku. Lol. Co to jest? Będzie? Będzie. Wiedziałem, że będzie. Tak, tylko jak się następny wykluje, to już nie będzie. To już tak nie będzie. Nie będzie już tak łatwo. Dobra. E, góra, dół, myszka, prawo, lewo. E, góra, dół, myszka, prawo, lewo. E, lewo, dół, myszka, góra, lewo. E, góra, dół, myszka, lewo. Prawo, lewo. Góra, dół, myszka, góra, dół, myszka, lewo. A! Się pogubiłem. Jest. Gender samiec. Czy może mu dwa samice zostawić? Nie wiem, jak to wygląda tam w tym. Lol, no. Ale ludzie tam ci kogo... Przecież mam pracowników. Może za mało ich. Nie, dobra. Dobra, bo ja już mam tylko sto osiemdziesiąt siedem tysięcy. To teraz musimy dobić do dwustu, dwu, dwu, dwustu pięćdziesięciu. Bo uznajmy, że, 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 że to moje sto tysięcy tutaj w tym zoo jest jak zero. Prawda? Dobra. Dobra, ludzie. Ja tu jeszcze sprawdzę. Tylko. Czy, bo to ja już nie wiem. Czy to już to. Teraz jeszcze tą jedną gwiazdkę dobić. O, tutaj jak równa, równałem teren. Kurde.
U tych to to właśnie ten teren to też jest najlepszy taki. U nich to to rządzi. Bo jak ludzie to widzą, to oni nie wiedzą, co powiedzieć, jak takie coś widzą. No i pięknie odjęło mi trzecią gwiazdkę. A jak ludzie takie coś krzywego widzą, to sobie myślą, po co tu stoi ta fontanna? Jak to i tak. Dobra. Pasuje? Pasuje. Dobra, dobra, dobra. No to dobra. No to na dzisiaj tyle. Zapraszam do oglądania innych filmów z tej gry. Bo naprawdę fajne. No to dobra. Ta playlista za niedługo widzę, że też się skończy. Nagram. No nagram, no aż dobiję piątej gwiazd. Nie, nagram aż zrobię wszystkie zwierzęta, więc się jeszcze tak szybko nie skończy, co ja mówię. Więc jakby nagram te wszystkie zwierzęta z tego wymarł z, lab z laboratorium. Tylko muszę jedną gwiazdkę jeszcze, bo dobić całą jeszcze czwartą gwiazdkę. No to dobra. No to dzięki, trzymajcie się ludzie, cześć!